Push, push, push that, push that button, make it pop. Baby got that body rock. She see red, but she don't stop. No need for brakes when you up on top. Out is the only way to go, you know. Push it up and hit the red, make the speaker blow. Boom, go the bass, boom, go the bass, boom, go the bass, boom, go the bass, bass. Bring the fire, light the match, burn the roof down, no tricks, no catch. Bass check the sound profound, energetic, just leave it to the
Witam wszystkich moich widzów w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście. Dzisiaj, żeby już się tak nie rozdrabniać jak ostatnio, spróbujemy w końcu zdobyć ten samochód. Dlatego jak najszybciej bierzemy się za to, co najważniejsze. Tutaj wszystkie mamy już w złotym kolorze wyścigi, dlatego zmienimy sobie furę, ale na jaką furę sobie zmienimy? Z tego co kojarzę, dziewięćset jedenaście. dziewięćset jedenaście będzie tym samochodem, w którym będzie można sobie dzisiaj troszkę tych punktów nazbierać. Mam nadzieję, że tutaj nie będę się brał za obławę, bo no bo nie idzie mi to dobrze i chyba sami o tym dobrze wiecie. Szybki wyścig tutaj wygrałem, te ładnie tutaj też nie było. Też nie było pościgów, ucieczek i obławy. <clears throat> Lubię właśnie takie samochody. Pod koniec serii Most Wanted zrobię podsumowanie tej gry. Wszystkie plusy, minusy, wszystko co mi się podobało, co, co mi się nie podobało. I niektóre rzeczy mogą naprawdę zaskoczyć, ale to w swoim czasie wszystko. Okej, pomijamy to, nie mam czasu na takie pierdolamento. Jedziemy. O Boże. O, no, dobra. Niekoniecznie tu chciałem wjechać, ale okej. <clears throat> Jeszcze z tego co widzę, mamy trzy okrążenia. Troszkę mi odjechali. O, really? Dobra, jeszcze raz. Wybaczcie, bo takie trochę to wszystko niezręczne z mojej strony, no ale... Ale strasznie dziwnie mi się jeździ. Wiem, że powinienem się na pewno lepiej przygotować do nagrywania. A wygląda to żałośnie, no wiem, wiem, wiem. Ale spróbuję jechać zaraz za nimi, hamować wtedy, kiedy oni. Dobra. Trzeba pamiętać, że oni się lubią mścić. Właśnie od serii Need for Speed Shift zostało wprowadzone coś takiego. Jeżeli uderzymy jakiegoś przeciwnika, popchniemy go, zepchniemy, to on za chwilę będzie się chciał nam zrewanżować. Właśnie pierwszy raz to było w Shifcie zastosowane. Całkiem realistyczne, muszę przyznać.
Okej, Panamera zepchnięta, dziewięćset jedenaście taka jak moja zepchnięta. Jestem drugi. No, gdzie mi się tu pchasz? Spokojnie, mamy drugie okrążenie, a jestem drugi, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Byleby tu nic nie zachrzanić. Dobrze, ten Need for Speed jest tak skonstruowany, że bardzo łatwo dojechać do przeciwnika. Później niestety jest mu trudniej uciec. Każdy to może odbierać jako plus albo minus, w zależności kto co lubi. Ja w każdym razie chyba wolałbym jednak, gdyby mi się ciężej dojeżdżało do tego przeciwnika, ale gdybym już go wyprzedził, żeby on miał podobnie. A jest w taki sposób, że... No i znów wjechałem tu, gdzie nie trzeba, ale dobra. Myślę, że gdy sobie tutaj teraz pociągnę, to nawet pomimo tego, że nie trafiłem w tą, w to odnóże, w które chciałem. Jest dobrze, jestem pierwszy. To mimo tego wygram, ale zobaczymy. I ostatnia prosta. Tu gdzieś będzie meta chyba. A nie, prosta, jeszcze tam widzę meta. Meta jest za tym zakrętem zdradzieckim. Tutaj zawsze pamiętam, zawsze, no nie zawsze, ale przeważnie miałem problemy z tymi, z tymi filarami, które tam stały. Brałem sobie zbyt wąsko zakręt i lądowałem właśnie na nich. Tak więc no. Okej, brakuje nam, no proszę, niecałe dwa tysiące punktów. Opony wyścigowe. Trudny teren nie przyda mi się. Wytrzymałość lekkie to na pewno się przyda. Dlatego iż wiem, iż mam jakiś speedrun w swoim tutaj harmonogramie na dzisiejsze wyścigi. Proszę, jakie lusterka połamane. Naprawdę fantastyczna grafika. Szkoda, że tak nie do końca ten potencjał tej gry jest wyciągnięty. Ale o tym, no jak już wspominałem, nie w tym momencie. Jedziemy. Mamy trzy i osiem dziesiątych kilometra. Przy okazji trochę się przystosuję do jazdy tym samochodem. Tak, ale co ja tu mam gwiazdką? Aha, auto nowe jakieś i dostosuj auto, czyli jakieś opony. Opony jakie terenowe? Nie, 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 nie potrzebuję. A auto jakie mam?
A, mam Teslę. Oj, wybaczcie. No pierwsza kraksa dzisiaj musiało być. Bez tego by chyba odcinka nie było. W każdym razie Tesla. No dobra, to sobie potem Teslą przejedziemy. Bo najwyraźniej jeszcze nią nie jeździłem, skoro widnieje przy niej gwiazdka. No proszę, jeszcze policja.
Three Lima six, I got some joker pulling high speed. I'm moving to intercept.
Jeszcze tego mi trzeba było.
Copy that. Code three is authorized.
Spokojnie wziąć ten zakręt, byleby się kraksa nie włączyła.
Advise of progress, over.
Okej.
ten four, I'm ready to respond. Can you give me a make and model on the suspect, over?
All units in code three pursuit.
Okej, uniknięto.
Vehicle has not been located.
Tak, w początkowych fazach naprawdę bardzo łatwo uniknąć.
Return to duty until further notice.
Wow! Gdzie jest kraksa, ja się pytam? Oj, sobie coś przejechałem, coś sobie przejechałem, coś sobie przejechałem, ale tutaj. Okej, mamy. Speedrun trudny. Zaraz się dowiemy, jak naprawdę trudny. Okej, okej, okej. <clears throat> Ja akurat speedruny e, tak w miarę lubię, chociaż są one dość nieraz wymagające i naprawdę trudno jest e, w niektórych trasach na tyle przejechać dobrze, żeby osiągnąć tę średnią prędkość rzędu kilkuset, no nie kilkuset, no ale na przykład dwustu coś kilometrów na godzinę. Tutaj mamy jaki próg? sto sześćdziesiąt na brązową. Wow! No naprawdę fascynująco wytrzymałe są te samochody. No ale tego to nawet nie przewidział... Jaki był ten prorok? Dobra, nieważne. Nieważne. Mamy sto dziewięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę osiągnąć, jeżeli chcemy. Jeżeli chcemy złoto. Ale mi wystarczy, mi wystarczy do szczęścia nawet brąz, bo akurat potrzeba mi niecałe dwa tysiące punktów speed, speed points. Szybkich punktów. Oby mi teraz nie wyjechał żaden szwagier, tak zwany. Dobra, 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 bo mam na czerwonym. Ja zaraz nawet nie osiągnę tego brązowego pułapu. Spokojnie, ciśniemy, ciśniemy. Najważniejsze, żeby zawsze mieć ponad tę średnią prędkość maksymalną, to nawet na zakrętach nie odczujemy tej straty na tyle poważnie, żeby, żeby mieć jakieś problemy.
Mamy złoto, mamy złoto, proszę państwa, mamy złoto. Czy będę ciotą? Nie, nie, dojadę, dojadę, dojadę. Pięknie, no, pięknie, nie mogło być lepiej. Dodatkowo skrócenie biegów i nadwozie aero. No cóż, trzeba mi tutaj więcej. Okej, czyli pora na Bugatti Veyron. Przyspieszenie w tym damy sobie, a teraz aero sobie wyposażymy. Okej, tu policji nie ma. Wow, kraksa nie zaskoczy. Zaskoczy teraz, uwaga. Wiedziałem. No bez komentarza po prostu. Dobra. Ale mamy auta Most Wanted i mamy trzecią pozycję. Wyznacz cel i jedziemy. Ale, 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 ale zapomniałem, że ja sobie obiecałem, iż będę zawsze jeździł samochodem, który poprzednio zdobyłem. A, że zdobyłem. Tylko gdzie tu teraz najbliżej by było? Cholera wie. A, że zdobyłem ostatnio Aventadora i go dobrze, naprawdę go dobrze ulepszyłem, bo chyba wszystko, wszystko w nim jest, no tak, na złoto. No to w takim wypadku pozostaje mi tylko wyznaczyć teraz cel i podążać się za nim. Skrócenie biegów, naprawdę fantastycznie to brzmi. O, dobra. Półtora kilometra. Może być ciężko, naprawdę może być ciężko, bo... Oj, dobra, <laughs> to było piękne. Sweet. Naprawdę z Bugatti Veyron już nie będzie przelewek, zresztą sami zobaczycie, jeżeli mi przyjdzie później dogonić ten samochód i rozwalić go, bo tak innym sposobem go nie zdobędę. Zobaczycie, że to naprawdę jest trudna sztuka. Przynajmniej takowa była, gdy przechodziłem to wcześniej. Ale zobaczymy. Bugatti Veyron Super Sport. Zapraszam do intra. Z tego wszystkiego to nieraz te intra są najciekawsze, no ale okej, przemilczmy tę sprawę. Bierzemy się,
Copy that. Advise of suspect details.
że jestem pierwszy.
I'm updating M D P restricted status.
Ale na pewno nie mogę zacząć już świętować po przejechaniu pięciuset metrów.
Tu po bandzie banda, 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 nie pozwolę ci przejechać, nie pozwolę ci, stary, przejechać.
ten four, clearance approved.
Patrz.
Watch that turn. Traffic in the way.
Ten wtrysk nitro ma to właśnie taką... Tylko tutaj taki plus moim zdaniem, że on taki naprawdę chwilową, niesamowitą, niesamowite przyspieszenie chwilowe daje.
ten four, you have authorization.
A minusów ma chyba znacznie więcej, bo nie możemy go użyć, dopóki nie będzie pełen zbiornik.
Copy that, I am reassigning.
Drugim minusem no to to, że nie, no nie trwa zbyt długo też. Czekać tyle czasu
Code three pursuit, watch for additional units. Duty is deploying S U Vs.
na to, żeby sobie go użyć dosłownie w sekundzie, no tylko no nieraz to pozwoli, żeby tam odskoczyć przeciwnikowi.
Over.
Na pewno. Tak więc... A dostajemy go za drift. Albo za jakieś takie właśnie rzeczy. Uwaga, kolczatka, żeby znów nie ścigać się.
ten four, duty will authorize.
Ojojej! Żeby znów nie ścigać się z przebitymi oponami, jak to w pewnym momencie podczas mojej kariery w M W miało miejsce. Okej, skasowany. Nawet nie jest z nim ciężko się ścigać, ale później będzie naprawdę, mogę to wam obiecać, że mogą się pojawić dość e, poważne problemy. Wybaczcie moją fantastyczną mm, tutaj zręczność, jeżeli chodzi o sterowanie tym samochodem.
Watch that turn. Traffic in the way.
Wiem, wiem. Wasi pięcioletni bracia zrobiliby to lepiej, no ale...
Continue pursuit. Continue pursuit.
Ale pozostawmy to już bez komentarza zbędnego.
Code three pursuit, watch for additional units. Duty is deploying S U Vs.
Oj, tutaj.
Over.
To będzie też, żeby sobie tutaj tylko trafić, bo nieraz tu lubiało mnie obrócić. Poł! Fajny taki slow-mo. O, o, slow-mo, o, slow-mo. Co z tego slow-mo? Kurwa mać, no on tam wyjebał. Fucking hell. Miałem taką niesamowitą okazję, no ale on został też, dobra. Bo nieraz tak jest, że w tym samym momencie wypieprzymy, a przy odrodzeniu ja jestem jakieś pół kilometra za nim. Tak zazwyczaj bywa, no. Mam, wiem, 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 że mam wtrysk. Na razie mi nie jest potrzebny, bo wiem, że jeszcze coś zakokrzę. Dobra, użyję. Zostało jakieś półtorej kilometra znów.
Dispatch, we have roadblock in position.
Nie, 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 baby, nie.
Over.
ten four, clearance approved.
Okej. Ważne, by sobie trafić. Kurwa mać! Ja pierdolę, no. Wybaczcie moją wulgarność, ale fuck. Dobra, udało się. On coś jedzie tak jakby, nie wiem, po bułki jechał w niedzielę. Człowieku, tu masz Bugatti Veyron. Mógłbyś mnie zmieść z powierzchni, ale udało mi się. Nie wiem dlaczego, ale się nie cieszę, bo jakoś to chyba nie, na to nie zasługiwałem zbytnio. Okej. Może wiedział, że nagrywam. W każdym razie, teraz em, moim zdaniem będzie ta najtrudniejsza część. Wyeliminuj kierowcę, aby wygrać jego auto. No i goodbye.
Fuck! Dobra, sam siebie wyeliminowałem, ale już samochód mam swój, więc... Chodź tu, chodź tu, chodź tu, skarbie, chodź. Jeszcze najlepsze, że policja... Noż kurwa mać, no. Chodź tu, skarbie.
Be advised, any unit in the pursuit perimeter is cleared to report the vehicle.
Jest wyeliminowany, wiedziałem kiedy... Chyba że to ja. <laughs> To ja byłem! Fuck! Kurwa no. Nie. Obłęd.
Copy that. Advise of location, over.
Ale już się podnieciłem. Tak wbrew pozorom naprawdę ciężko trafić. Jest! Eliminacja! Okej, jeszcze jakoś to wyszło. Nie wiem, gość chyba dzisiaj kawy nie pił. Tak ospale coś jeździł.
All code three units, I'm at last known.
Okej, ale jeszcze kolejna.
Search units to coordinate on me, over.
No ale okej, jest jeden poziom.
All units in code three pursuit.
Uniknięto.
Vehicle has not been located. Return to duty until further notice.
Ech, panie i panowie, mam zaszczyt przedstawić wam Bugatti Veyron. Bugatti Veyron. Nie wyznaczaj celu, ziomuś. Bugatti Veyron, moim zdaniem, najlepszy samochód, pomimo tego, iż znajdował się na trzecim miejscu. Pagani i, i Koenigsegg jakoś w moim odczuciu nie są tak, tak niesamowite. Tym bardziej, że to jest najszybszy samochód świata Bugatti Veyron. W ogóle tu nie ma o czym mówić. Okej, małe przedstawienie samochodu. Hmm, tak sobie go pooglądajmy. Naprawdę bryła od e, kilku naprawdę ładnych lat, no żeby tutaj nie szczelić, ale z dziesięć lat już ten samochód ma, a naprawdę bryła ciągle zachwyca. Tam oczywiście jakiś facelifting przechodził, e, patrząc na przykład choćby na światła przednie. Są tu zaś stosowane właśnie LEDowe. W ogóle ta komora tutaj silnika to jest w ogóle zmienione, wcześniej to inaczej wyglądało. Popatrzcie sobie nawet na, na, na internecie na, te, na to, jak to mniej więcej wyglądało. Ale samochód ogólnie bryła się za dużo nie zmieniła, jest naprawdę fajny, opływowy, no i naprawdę diabelsko szybki. Coś niesamowitego. Okej, wyścigi. Jedziemy sobie najpierw wyścig na torze. Trzeba ochrzcić Bugatti. No i trzeba go trochę ulepszyć na następny wyścig M W. Okej, podarujemy sobie. Jedziemy.
Copy that. Code three authorized.
Już widzicie, spoiler.
Advise of progress, over.
Ja już o tych spoilerach to chyba więcej mówię niż o samych samochodach, no ale... Taki właśnie jestem ja. Kocham wozić się. Sie, się, się. Się, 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 się. Jedź.
Watch for them breaking away.
ten four units are en route.
Okej, to jest ta trasa, która jest do orga- ogarnięcia.
Watch for them breaking away.
Ogarnięcia.
Highway now joining.
Ogarnięcia.
Oh, we're gonna lose him. These guys are good.
Jedziemy. Jestem drugi. Przede mną jest Aventador, którego akurat wyeliminowałem.
Racer just crashed. He just wiped out.
Tu mamy zakręcik, którego mogę wziąć driftem. Niestety nieudolnie go nie wziąłem. Czy raczej udolnie go wziąłem. Zaprzeczyłem temu, iż wziąłem go nieudolnie, no ale okej. I'm first.
Copy that. We'll assign assistance as soon as the supervisor has approved roadblock.
I'm first. Jedziesz, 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 kobyła.
Units are deploying.
I oczywiście to moja ulubiona blokada drogowa.
Copy that.
Ten samochód może mieć dla niektórych tylko jeden minus.
Yeah, dispatch.
Jeżeli ktoś lubi poślizgi w zakrętach, on jest naprawdę do tego średnio przystosowany.
Watch for the breaking away.
Samochód ma napęd na cztery koła i naprawdę dobrze bierze zakręty bez poślizgów.
Have we got descriptions of all the vehicles involved?
Chociaż oczywiście da się go sprowokować, zresztą ta gra go do tego zmusza.
Over.
Tu nie ma takiej możliwości, tu gdyby był Polonez, to by śmigał w zakręcie. Chociaż Polonez to może w sumie kiepskie porównanie, bo już widziałem nieraz, jak tym znakomitym tylnionapędowcem potrafiono driftować.
ten four, duty will authorize. ten thirty is joining the pursuit.
All units, watch for the ones in the back trying to drop off.
Ale może coś przednionapędowego, nie wiem. Volkswagen Golf. Cholera no. A tak w sumie temu, temu Bugatti to bliżej do tego Volkswagena Golfa.
Dispatch, we're gonna need a perimeter to contain this. Uh, can we coordinate roadblocks and shut down major access ways?
Dlaczego? Bugatti jest własnością firmy Volkswagen.
Any available unit in the area is to assist with code three pursuit. Over.
Może akurat nie ma co porównać. No nie, no kurna, no. Johnny. Umyj celuloka, ale jestem pierwszy. Świetnie, świetnie. Bez, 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 lubię bez, ale ży też.
Watch for them breaking away.
W każdym razie fajnie się bierze te, też bez,
Copy that. We'll advise backup as last known.
bez poślizgu zakręty tym samochodem. O ta shit! Wypluł gówno wprost pod moje opony. Dobra, trudno.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
Ja nie wiem, czy mam napełnianie. Nie mam napełniania, jak mogę mieć, jak dopiero ten samochód zdobyłem?
Dispatch, any of these vehicles coming up on the system, these guys have to have previous.
Okej, troszkę się nam poświeci, ale niestety
ten four, clearance approved.
ta gra jest tak złożona, że nawet z wszystkimi oponami bez kół bym dojechał. Ale jestem drugi! Nie, kury! Ale zajebałem, nie? Ale to nic, podarujemy sobie już ten łatwy wyścig. Zdobyłem srebro. Mało kiedy odpuszczałem, ale okej. Teraz to była typowo moja wina, bo nie umiem brać zakrętów. No, wyposaż terenowe opony. Nie, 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 nie. No i fajnie, nic nie zdobyłem. Miałbym nitro.
Dawaj, no cholera, jeszcze psiarnia, fuck.
Copy that.
Dość. Patrzcie, patrzcie, przy hamowaniu również tak spoiler się fajnie inaczej wysuwa.
Dispatch, I lost that ten forty-four.
No łapcie mnie, jak mnie macie łapać.
Uh, advise immediately to road three. Over.
Naprawdę nie mam na to czasu. Denne te pościgi.
Code three suspect vehicle has been caught. Driver detained. We've wrapped up this pursuit. Over.
Smoke, smoke. No dajesz, dajesz. <clears throat> Mam teraz nadzieję, ale zapewne w średnim pójdzie mi dużo lepiej niż w łatwym wyścigu, znając życie. Gdybym tam w tę kolczatkę nie wjechał, ale zresztą. Jedziemy. Jak rozpocznie wyścig z tego miejsca, to okej. Okej, osiemdziesiąt tysięcy mi brakuje do drugiego miejsca. Czyli myślę, że w następnym odcinku powinno się udać, choćby nawet pod koniec. E, powinno się udać właśnie ukończyć. Ukończyć, ukończyć, zająć drugie miejsce, a potem już tylko pierwsze, później podsumowanie planuję zrobić, nie będę was zamęczał poszczególnymi wyścigami, różnymi samochodami, może przedstawię wam je wszystkie mniej więcej, ale nie będę się nimi ścigał. I później zrobię takie właśnie wielkie podsumowanie World, World, jakiego World? Most Wanteda. No i zajmiemy się którąś z, z poprzednich części tej przepięknej, tej niesamowitej serii. No i prawdopodobnie, prawdopodobnie będzie to Need for Speed The Run. Nie chcę tutaj na razie mówić, nie wiem jak będzie z tym, bo ja nagrałem, jak, jeżeli orientujecie się na pewno, nagrałem tam jeden odcinek właśnie z Hot Pursuit, e, tego z dwa tysiące dziesiątego oczywiście roku, o, również od Criterion Games, nie wiem co to Criterion tak lubi nazywać już e, tymi nazwami, w ogóle nie dodają numerków, nie wiem. Nazwaliby to chociaż, nie wiem, to Most Wanted dwa, a tamtego Hot Pursuita Hot Pursuitem trzy, bo już dwójka była. Ale w każdym razie, nieważne. Chodzi przede wszystkim o to, że nie wiem jak z tamtym odcinkiem, bo jednego nagrałem, a, a po przeinstalowaniu systemu, no niestety, goodbye save. Więc albo po prostu przejadę ten wyścig tak jak, tak jak już go przejechałem po prostu tym samochodem, żeby was nic nie ominęło, a żeby nadrobić to, żeby po prostu stworzyć takiego sztucznego save'a, że to tak mogę ująć. Ale wiecie o co chodzi. I pewnie, pewnie, pewnie The Runa wezmę, a później dopiero zajmę się tym Hot Pursuitem, żeby iść tak e, dokładnie, analogicznie, tak od tyłu <laughs> można powiedzieć, bo e, szczerze mówiąc myślałem zająć się tą serią od, od początku, czyli od tych pierwszych, ale już chyba mówiłem, że naprawdę ciężko odpalić starsze produkcje na, na Windowsie siedem.
A X P K no nie mam, nie mam, może na jakimś, mam drugiego kompa w domu, spróbuję go jakoś obudzić do życia, no i może coś spróbuję na nim nagrać, zobaczymy. W każdym razie na pewno będę wam chci-, chciał przedstawić wszystkie Need for Speedy, które, które będą możliwe do odpalenia na moim kompie, na Windows siedem. Okej. Aj, okej. Ale czekajcie, jeszcze sobie tu podjadę, bo wiem, że ja zawsze z wami mam coś takiego, że nie potrafię zbierać samochodów. Zaznaczyłem go. Dobra. Wyścig. Mamy szybki wyścig, mamy speedrun. Mamy speedrun. Widzę, że speedruny będą trudne, ale dla chcącego nic trudnego. <clears throat> Jeszcze sobie przejdziemy ten wyścig. Średni, średni wyścig. Szybki wyścig.
Copy that. You are cleared for code three. Additional units will be assigned.
Drift, baby, to moje przeznaczenie. Okej.
Copy that. Uh, advise if situation changes.
Tak więc przez własną głupotę nie mam nitro. Ale muszę się posiłkować prędkością samochodu, która jest oszałamiająca. Popatrzcie tylko na licznik.
Watch these guys in the back. I want all these raiders brought in.
I to nie jest wcale to, że gra podkręciła tak osiągi tej, te, tego wozu.
ten four and assigning additional units.
Samochód osiąga normalnie czterysta siedem na godzinę. Zresztą tam są jakieś wersje, które osiągają nawet do czterystu dwudziestu pięciu bodajże kilometrów na godzinę.
Watch that turn. Traffic in the way.
Wyobraźcie sobie taką prędkość.
Be advised, roadblocks are being established at key locations.
I przyspieszenie rzędu dwóch i jednej sekundy do setki.
Maintain pursuit, but be aware road is blocked.
Oczywiście ta wersja przed, przed liftingiem chyba, no nie wiem jak to jest.
Rhino units now in pursuit.
Czy to przed liftingiem osiągała te czterysta siedem i przyspieszała w dwie i pół sekundy. Tak więc skubańcy jeszcze potrafią tak samochód już dopracowany, tak naprawdę wy-, wypicowany, no niesamowicie podrasowany, nie wiem jak to nazwać. Potrafią jeszcze z niego wyciągnąć, ale to jest naprawdę ekipa z naprawdę wielką historią. Bugatti ma takie korzenie w wyścigach, że chyba nie ma drugiej takiej marki. No. Oczywiście są firmy pokroju Ferrari, McLarenów, ale moim zdaniem Bugatti to jest Bugatti jednak. Okej, prędkość maksymalna. Czy można jeszcze zwiększyć prędkość maksymalna w, maksymalną w tak niesamowitym samochodzie? Można. W Most Wantedzie jest wszystko możliwe. Mm, ale mamy też wzmocnione podwozie, które nam przyspieszenie osłabia, sterowność osłabia, waga, wagę zwiększa i wytrzymałość polepsza. No ale zbyt dużym kosztem byłoby to.
Okej, zobaczymy, czy jeszcze nas nie goni jakiś oddział antyterrorystyczny.
Dispatch, that code three's outrun me.
No ale w miarę widzę, że sytuacja się uspokaja.
Uh, we're gonna need backup if he's not gonna get away.
Ten hamulec, zobaczcie, spoiler wysunięty hamuje.
All backup units, go code two.
Ale oczywiście.
All units in code three pursuit.
Dobra.
Vehicle has not been located.
To jest e, koniec, nie ma już nic.
Return to duties until further notice.
Dzięki wam za kolejny odcinek. Postaramy się w następnym odcinku właśnie z Most Wanteda zainteresować się kolejnym miejscem, drugim miejscem. Brakuje nam do tego już nie tak dużo i do ukończenia w ogóle całej serii. No ale w tym momencie chyba to już wszystko, co chciałem wam przekazać. Dzięki za uwagę, no i trzymajcie się, na razie.